Witam serdecznie. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie palnik CTB 80 polskiego producenta. Jak sama nazwa wskazuje, jest to palnik, który może pracować w zakresie od 40 do 80 kW. Palniki multiolejowe powstają na bazie palników zwykłych olejowych. Ten egzemplarz akurat powstał na bazie palnika o nazwie Eco 15 włoskiego producenta o nazwie Lamborghini. Czym różni się palnik multiolejowy od olejowego? Jak sama nazwa wskazuje, jest w stanie przepalać inne paliwa niż tylko olej opałowy czy diesla. Ten egzemplarz otrzymałem od mojej klientki, której rok temu wykonałem przegląd bliźniaczego modelu, lecz wykonanego na innej podstawie, bodajże na Girszu, ale również do 80 kW mocy. Trafił do mnie po telefonie klientki, że po prostu przestał jej działać, przestał jej odpalać. Może dla sprostowania takie, do czego można je wykorzystać, oczywiście do grzania, można je zamontować w kotłach CO lub w nagrzewnicach nadmuchowych, które rewelacyjnie potrafią się sprawdzić na jakichś halach, gdzieś, gdzie nie mamy grzejników, nie mamy gazu. Taka nagrzewnica nadmuchowa naprawdę potrafi ogrzać taką halę czy warsztat. Problemy z odpalaniem niewątpliwie występują przez zapieczenie połowy tarczki spiętrzającej, co zakłóca pracę palnika w znacznym stopniu, więc to będzie do wyczyszczenia na pewno. Widać, że z komory palnika również wycieka olej. Tutaj za tą klapką znajduje się wentylator. Jestem pewny, że ta komora w środku cała musi być zaolejona, skoro już z niej wycieka płyn. Jeśli chodzi o tą stronę, no to tak jak możemy zauważyć, na stole wycieka z komory również i tą częścią olej. No niestety korpus, niestety, nie jest w żaden sposób uszczelniony żadną uszczelką, więc jeżeli zbierze się olej w środku komory, to po prostu będzie wyciekał. Umówiłem się z klientką, że wykonam pełny roczny przegląd, aby na przyszły sezon palnik mógł pracować bez jakiegokolwiek zarzutu. Na czym polega przegląd? W skrócie polega na rozłożeniu i złożeniu całego urządzenia od nowa i w międzyczasie oczywiście wyczyszczeniu każdego podzespołu. Zostanie rozebrany dosłownie na części pierwsze, zostaną sprawdzone termostaty kapilarne, czy pracują w zakresie ustawionej temperatury i czy przełączają między pinami i czy przełączają się między pinami. Zostaną rozebrane elektrozawory, zdjęte cewki, sprawdzone i wyczyszczone zostaną te elektrozawory, które potrafią w środku korodować. Dlaczego potrafią korodować? Ponieważ palniki multiolejowe w odróżnieniu do palników olejowych potrzebują sprężonego powietrza z kompresora, a jak wiemy, w kompresorach potrafi się gromadzić po prostu woda. Dlatego nawiasem mówiąc, zalecane są jakieś odwadniacze na wejściu do palnika, ponieważ te urządzenia bardzo nie lubią wody. Idąc dalej, będzie rozkręcony, sprawdzony cały reduktor oleju, na nim będą sprawdzone uszczelniacze i o-ringi, sprawdzony będzie silnik pod kątem prawidłowego działania, będą sprawdzone łożyska, czy nie wymagają już wymiany. Jeśli tak, to oczywiście zostaną wymienione, jak można zauważyć. Mam tutaj kondensator, on jest tak naprawdę na sztukę podłączony, ponieważ pierwszy rozruch, jaki robiłem u siebie tego palnika, no praktycznie wentylator nie chciał kręcić, ruszał z dużym oporem. Oryginalny kondensator klientki po prostu był, krótko mówiąc, martwy. Zweryfikujemy pracę samego automatu, czy nie ma z nim jakichś problemów. Rozkręcimy cały reduktor powietrza, sprawdzimy na nim membrany, sprawdzimy szczelność każdego z połączeń, sprawdzimy, czy dobrze funkcjonuje termostat minimalnego ciśnienia na reduktorze powietrza, sprawdzimy presostat, który mierzy różnicę ciśnienia, jaka tworzy się w komorze palnika oraz z ciśnieniem, który mamy poza komorą. Oczywiście rozbierzemy cały blok, wymienimy uszczelki między deklem a samym blokiem. Blok, tak samo jak drążek, który znajduje się tutaj pod rurą, wymagają szczególnej uwagi, ponieważ znajdują się w nich grzałki podgrzewające olej i ten olej po prostu potrafi się z czasem zapiekać, zmniejszając średnicę przejść w bloku lub w drążku i zakłócając pracę samego urządzenia. Przyjrzymy się, w jakim stanie są kable elektrod zapłonowych, czy w sposób normalny pracuje aparat zapłonowy. Przyjrzymy się fotokomórce. Jeżeli ktoś miał styczność z palnikami olejowymi, to w każdym palniku występuje jakaś fotokomórka. I tak jak wspomniałem wcześniej, rozbierzemy cały drążek, wyczyścimy go, złożymy go z powrotem, skręcimy, uszczelniając go spoiwem, po czym sprawdzimy przed montażem jego szczelność.
Sprawdzimy stan dyszy. Dysza składa się z trzech elementów, ze stożka, pod nim znajduje się zawirowywacz i sam trzpień, na którym znajduje się o-ring. Trzeba skontrolować wszystkie części dyszy, ponieważ jakiekolwiek odchylenia mogą powodować nieprawidłową pracę palnika. Sprawdzimy również elektrody, ich długość, wysunięcie względem dyszy, ogólnie stan, czy nie ma przebić między elektrodami a przewodami zapłonowymi. Sprawdzimy uszczelkę, czy jeszcze jest w dobrym stanie i czy w ogóle jest między rurą płomieniową a korpusem palnika. No i co, drodzy Państwo? I tak naprawdę po wyczyszczeniu i złożeniu go ponownie będziemy testować w nagrzewnicy, także zapraszam do oglądania materiału do końca, jeśli ktoś jest zainteresowany. Ja postaram się w dużym przyspieszeniu pokazać, jak rozbieram i składam palnik do kupy, jak wygląda cały proces prac nad nim i słyszymy się przy teście palnika na końcu filmu. Dzięki, do usłyszenia.
Jak możecie zauważyć, palnik działa bez najmniejszego problemu. Dowodem na to może być stałe światło znajdujące się na automacie LMO14. W momencie, gdy fotorezystor, a raczej rezystor znajdujący się w fotoelemencie wykryje zaniżoną wartość światła, czyli gorsze spalanie, dioda zacznie migać. Jak możecie zauważyć, palnik pracuje na około 0,1-0,2 bara w moim przypadku. Palniki CTB 80 można rozkręcać nawet do 0,5 bara. Moja nagrzewnica jest 60 kW i taką też moc maksymalną ustawiłem na palniku. Pamiętacie wcześniej, jak wspominałem o ustawieniu palnika względem flanszy? Spójrzcie, flansza jest wyprofilowana tak, by palnik patrzył do dołu, do nagrzewnicy. Jeśli ustawimy ją odwrotnie, cały olej będzie ściekał do komory, gdzie znajduje się wentylator, skąd wcześniej wyciekał olej. Urządzenie będzie testować się około 2 dni w trybie pracy normalnej, czyli zwyczajnie będzie ogrzewać warsztat podczas realizacji kolejnych zleceń od klientów.